Witam Was serdecznie w następnym filmiku, który dla Was przygotowałem. Dzisiaj będzie troszeczkę inaczej niż do tej pory. Oczywiście zajmiemy się astrologią. Zajmiemy się troszeczkę inną dziedziną astrologii, czyli tak zwanym horoskopem plotki. Jest to horoskop, który pozwoli nam oddzielić tak zwane ziarno od plew, czyli prawdę od fałszu. Doskonale się orientujecie, że jest mnóstwo w internecie, w naszym tutaj świecie wirtualnym, tak zwanych fake newsów, wiadomości nieprawdziwych, wiadomości wymyślanych, wiadomości fałszywych, a nawet często używanych przez służby, które takie fejki nawzajem sobie wysyłają, aby zdyskredytować przeciwnika lub kogoś pokazać z dobrej strony, chociaż jest zły. Na przykład jak pana P., znanego kryminalistę mieszkającego na Kremlu. Tak? Robią z niego, jak już kiedyś powiedziałem, Piotra, bodajże chyba Piotra I Wielkiego, który, o ile się nie mylę, umarł prawdopodobnie na chorobę weneryczną, na kiłę bodajże. Tak, no jeżeli ten pan się do niego porównuje, no to obawiam się, że te jego problemy zdrowotne mogą też tej choroby dotyczyć, chociaż podobno teraz to jest już uleczalne, ale no, ten jego idol, którego tak chce naśladować, właśnie w mękach miesiącami czy latami umierał na zgniłą chorobę weneryczną. No ale zostawmy pana P. Skupmy się dzisiaj na czymś zupełnie innym. Będziemy omawiali tak zwany horoskop plotki. Czyli będziemy stwierdzali, czy dana informacja na określony temat, który zaraz powiem i który jest w tytule, jest prawdziwa, czy jest nieprawdziwa, po prostu wymyślona jako fake news i to przez bardzo dużą, bardzo wpływową agencję informacyjną. I o czym dzisiaj będziemy rozmawiali? Dzisiaj porozmawiamy sobie o prawdopodobnym wykrytym sygnale obcej cywilizacji przez Chińczyków. Chińczycy w 2000 bodajże 20 roku uruchomili jeden z największych radioteleskopów na świecie. Wiecie co, nie wiem jak to się dokładnie czyta, ale chyba Sky Eye. 500 metrów szerokości radioteleskop, który naprawdę jest bardzo czuły na wszelkie sygnały pozaziemskie, które i można powiedzieć drogą dedukcji i analizy mogą to być sygnały nadawane przez obce cywilizacje, tak? Poszukują. A nadmienię tylko delikatnie, że Chińczycy, to jest chyba Chińska Akademia Nauk, dokładnej nazwy teraz nie pamiętam, ale Chińska Akademia Nauk Razem z Uniwersytetem w Kalifornii Berkeley, który, jak wiecie, albo jak nie wiecie, to wam powiem, też od lat promuje program SETI, czyli wyszukiwanie sygnałów obcych cywilizacji. No Chińczycy, no to trochę dziwne, prawda, w dniu dzisiejszym Amerykanie z Chińczykami razem, no ale program mają poszukiwania cywilizacji i parę dni temu, słuchajcie, gruchnęła wiadomość w internecie, że Chińczycy drugi raz z rzędu, ponieważ pierwszy raz był w 2020, a teraz kilkanaście dni temu wykryli sygnał, który prawdopodobnie jest od innej cywilizacji i tak jakby to potwierdza. A było to umieszczone prawdopodobnie przez jakiś krótki czas na stronach Uniwersytetu Chińskiego, który właśnie miał jakby potwierdzać to, że taki sygnał odkryli. Ale powiem Wam szczerze, nie tylko, że odkryli, ale nie było tylko tej informacji, ale była też prawdopodobnie dyskusja, która została po chwili usunięta. Więc sytuacja jest tego rodzaju, że słuchajcie, cała Europa, wszystkie jedne z największych agencji informacyjnych europejskich i amerykańskich tą wiadomość jakby powtarzały, tak? Powoływali się na Bloomberga. Dobra, teraz już powiem od razu. Bloomberg jakby był pierwszym dawcą tej informacji, że takie coś było na tej chińskiej stronie. Sytuacja jest tego rodzaju, że tak naprawdę nikt tego nie widział. Znaczy nie, dużo ludzi mówiło, że to widziało, ale nikt nie ma ani screenów, ani potwierdzone, że to było, ani, no wiecie, no w dzisiejszych czasach zrobienie screena czy zdjęcia czegoś, że coś takiego jest, nie ma z tym żadnego problemu, tak? Nie ma tego. Jest tylko informacja, że coś takiego było, że Chińczycy właśnie za pomocą SkyEye, tego radioteleskopu, otrzymali sygnały obcej cywilizacji. No i teraz słuchajcie, co się dzieje. Dokładnie Bloomberg opublikował to 15 czerwca 2022 roku o godzinie 5:25 czasu CEST, czyli Uniwersytetu Czasu Europejskiego Letniego, tak? Czyli 5:25 dokładnie tego czasu. I chcę Wam tutaj dać horoskop, za pomocą horoskopu plotki sprawdzić, czy ta informacja jest prawdziwa, czy ta informacja jest fałszywa. Z tego powodu, że no mówię, nie mamy żadnych dowodów, że takie coś się tam pojawiło, tak? Podobno było, była dyskusja i nagle zniknęło po pewnej chwili. No ale dlaczego to żadnego screena nie ma, tak? No tak jak tylko możemy Podobno Bloomberg się kontaktował z Chińczykami, oni nie odpowiadają albo odpowiadają jakoś wymijająco. No i teraz tak szczerze mówiąc, nie wiemy, czy to prawda, czy to nieprawda. Dlatego nic nam nie zostało, bo nie możemy po prostu wierzyć tak sobie, bo wierzyć. Zastosowałem dla Was horoskop plotki, który potwierdzi, czy informacja, że Chińczycy otrzymali taką wiadomość, otrzymali sygnały mogące być od innej cywilizacji, jest prawdziwa. Jak to się odbywa? Słuchajcie, w Polsce, szukając po Polsce, w polskim internecie, naprawdę media mainstreamowe, które tej informacji nie chowały gdzieś, nie robiły z tego teorii spiskowej, nie robiły z tego jakieś cuda niewidy i tak dalej, tylko na przykład na wiadomościach Świat, wiadomościach Newsy, wiadomościach Wydarzenia, na stronach Wprostu, Radia Z, TVN24, National Geographic. Słuchajcie, to są poważne media. Więc nie jest to wiadomość taka, wiecie, z bajeczki, którą można wyciągnąć i posyłać ludziom bez sensu, tylko jest to wiadomość przekazywana przez poważne media, które uważają się za jedne z największych i opiniotwórcze. Więc tutaj, słuchajcie, jestem troszeczkę zaskoczony tym, tak, że bez dowodów takich naprawdę, bez dowodów takich twardych, te agencje to publikują. I teraz tak, horoskop plotki musimy zastosować na moment zasłyszania danej plotki. W momencie, kiedy na przykład ktoś do nas przychodzi i coś mówi, a nie jesteśmy tego pewni, powinniśmy sobie zapisać godzinę i potem albo iść do astrologa, albo samemu, jeżeli ktoś potrafi, sprawdzić horoskop plotki, czy ta informacja jest prawdziwa, czy w ogóle jest fałszywa, czy ewentualnie może być prawdziwa lub po części nieprawdziwa. No, z układu planet, aspektów możemy to wywnioskować, tak? W horoskopie danym. Natomiast jeżeli nikt tego nam osobiście nie powiedział, tylko czytamy gdzieś tę wiadomość, to staramy się wyszukać pierwszej informacji, jaka się pokazała, no akurat tutaj w internecie, tak? No pierwsza się pokazała od europejskiego Bloomberga 5:25, 15 czerwca. Więc na tą datę, na tą godzinę zrobiłem horoskop plotki i postanowiłem sprawdzić, czy ta informacja podana przez Bloomberga jest prawdziwa, czy wyssana z palca i nieprawdziwa. Puszczam Wam tutaj horoskop do góry. No nie wiem, czy Wam będzie cokolwiek mówił, no ale na ten czas jest pokazany. No i tutaj mamy. Będziemy stosowali zasady astrologii horarnej na horoskop plotki, wiadomości fałszywej czy prawdziwej. I on nam tutaj ładnie określi, bez większego, słuchajcie, problemu, Komu tutaj wierzyć, tak? Czy Bloombergowi, czy po prostu nikomu, ponieważ powtarzanie nawet bzdur albo informacji nieprawdziwych, no to jest jakby powtarzanie bajek, tak? No i zobaczymy, co te nasze ministry robią. Chociaż z drugiej strony powiem szczerze, nie tylko te poważne media, inne media też to kopiowały jak popadło, tak? W każdym tekście to samo, skopiowane dokładnie i tak dalej, z powołaniem na Bloomberga. I co my w tym horoskopie mamy? Zobaczcie, władcą horoskopu, władcą ascendentu jest Księżyc, tak? Tak, a władcą trzeciego domu horoskopowego, odpowiedzialnego za właśnie plotkę, wiadomości i tak dalej, jest Słońce, które znajduje się w Lwie, które jest władcą Lwa, ponieważ trzeci dom zaczyna się od Lwa. No i co my widzimy? Księżyc, żeby była prawda, powinien się znajdować w domu kątowym. No to jest dom czwarty, siódmy, dziesiąty, tak? Pierwszy. Niestety, w żadnym z tych domów księżyc się nie znajduje. Znajduje się w domu szóstym, czyli w domu horoskopowym upadającym. A to może już być pierwszą przyczynkiem do tego, że to jest po prostu informacja nieprawdziwa, w nawiasie fałszywa. Następnym takim sygnifikatorem tego horoskopu plotki będzie Słońce, które jest władcą domu trzeciego. Słońce powinno być dobrze aspektowane, najlepiej jeszcze przez benefiki, aby to była prawda. Natomiast Słońce jest w domu upadającym 12 i do tego jest w trygonie do malefika Saturna. Wprawdzie trygon to jest pozytywny aspekt, który może nam mówić o tym, że to nie jest negatywnie aspektowane, ale jednak jest to malefik, ale Saturn jest dodatkowo w domu upadającym, dziewiątym i jeszcze w retrogradacji, czyli jest bardzo słabiutki. Chociaż jest władcą wodniku, to jest w retrogradacji i w domu upadającym i w trygonie aspektuje to Słońce, które też jest ważne w tym horoskopie, bo to jest władca domu trzeciego odpowiedzialnego właśnie za horoskop wiadomości plotki. Czyli ja bym tutaj dał następną taką następną przyczynkę do tego, że ta informacja znowu jest fałszywa, tak? Przekazaniem z tego horoskopu znowu nam to mówi, że po prostu nie ma to nic wspólnego z prawdą. I następnie, w jakim znaku jest ascendent? Jeżeli ascendent lub osie horoskopu są w znakach kardynalnych, to znaczy, że to jest informacja fałszywa. Jeżeli są w znakach stałych, jest to informacja prawdziwa, mogąca nam mówić, że przekazujący tą informację nie mijał się z prawdą. I zobaczmy, w jakim znaku mamy ascendent. Ascendent mamy w raku, w znaku kardynalnym, czyli fałsz. Trzecia, słuchajcie, Zajawka, która nam mówi o tym, że ten horoskop mija się z prawdą. I czwarta, druga oś horoskopu naprzeciwko, descendent w Koziorożcu, znak kardynalny, fałsz, horoskop fałszywy. Słuchajcie, no nie wygląda to ciekawie, bardzo Was przepraszam, ale ugryzł mi po prostu komar, tak? No już podrapiemy się, chociaż wypsikany jestem, słuchajcie, potąd, ale no komarki sobie tutaj latają dzisiaj na działeczce. No i teraz tak, co bym tu jeszcze mógł znaleźć? No, może gdyby ten księżyc był pozytywnie aspektowany przez benefiki, tak? No nie jest aspektowany pozytywnie. Gdyby to słońce było pozytywne, chociaż to jest pozytywnie aspektowane przez benefiki, w dobrym jakimś znaku, słuchajcie, stałym, no jest zmiennym w bliźniętach, nie? No to też, no to coś może być prawdy, ale naprawdę bardzo, bardzo mało akurat, nie? No powiem Wam szczerze, no horoskop wygląda kiepsko, jeżeli chodzi o horoskop plotki oczywiście, tak? I niestety, ja z punktu widzenia astrologicznego mogę Wam powiedzieć, że ta informacja o tym, że Chińczycy otrzymali sygnał obcej cywilizacji, jest dla mnie fałszywa. Bloomberg podał informację według mnie nieprawdziwą. Nie wiem, czy specjalnie, słuchajcie, bo to już są jakieś, mogę sobie dywagować, domyślać się, tak? Być może ktoś wprowadził ich w błąd, być może też służby jakieś ich wprowadziły w błąd, no i Bloomberg poszedł za tym niby pewnym cynkiem i takie coś wysłał w świat, tak? Także słuchajcie, uważam, że bez tych dowodów, których nie ma, jak mówiłem na początku, i według tego horoskopu horarnego plotki, który tutaj zrobiłem, według mnie Chińczycy takiej informacji nie otrzymali od innej cywilizacji, sygnałów nie wyłapali, ponieważ jest to wymysł, a plotka jest, a artykuł jest oparty na fałszywych założeniach. Więc słuchajcie, przepraszam Was, ci co w to wierzyli, to mogą być troszeczkę zdegustowani, a ci co w to nie wierzyli, potwierdzenie mają, że to są po prostu bzdury. Wiecie, bo odniosłem się do tego dzisiaj tematu, ponieważ od pewnego czasu krążą teorie spiskowe o tym, że za chwilę miał być stworzony rząd światowy, miał rząd, który będzie chciał nami tutaj jakby kierować, a tylko dlatego, że niby odwiedzą nas kosmici, którzy będą za pośrednictwem tych ludzi nam przekazywali to, co chcą, aby nas nie zaatakować, albo nie oszczelać, albo nie wiem, zniewolić, tak? Że przyjdzie taka fałszywa, chodzi taka teoria, że zjawią się i będzie musiał być utworzony rząd światowy, który jako wysłany, jako pośrednicy w przesłaniach od tych pseudo-bogów będą rządzili całą ludzkością i wszystkimi rządami też innymi, tak? No i widzicie, to jakby była ten dzisiejszy horoskop jest jakby ta plotka o tym, że Chińczycy tą informację wyłapali na radioteleskopie, jest jakby pierwszym krokiem do tego, żeby nas przyzwyczaić, że jednak są kosmici na świecie. Obce cywilizacje, tak? Słuchajcie, ja prywatnie wierzę, że są, ale nie wierzę w to, że Chińczycy niedawno taki sygnał wyłapali. Dobra, dziękuję Wam serdecznie. Życzę jeszcze miłego wieczoru dzisiaj. No nie wiem, nie, bo jak będziecie ten filmik oglądali, to już nie będzie wieczór, to już będzie prawdopodobnie drugi dzień. Więc życzę Wam miłego dnia lub miłego wieczoru i powiem Wam szczerze, takimi horoskopami plotek będziemy się częściej zajmowali, ponieważ jest tyle kontrowersyjnych informacji, które mi osobiście nie dają spokoju, że będę się z Wami dzielił i będziemy sobie razem tutaj analizowali, kto kłamie, a kto mówi prawdę. Pozdrowienia. Na razie.